Witajcie, nazywam się Kinga i pokażę Wam dzisiaj, jak wykonać autoterapię w przypadku bólu głowy, w przypadku przewlekłych bóli głowy bądź napięcia mięśni karku. Dzisiaj popracujemy sobie z mięśniem mostkowo-obojczykowo-sutkowym. Jest to mięsień, który jest z przodu szyi i jego napięcie i występowanie tak zwanych punktów spustowych na długości tego mięśnia może powodować bóle głowy. Jeżeli boli Cię głowa w okolicy czoła, w okolicy skroni, w okolicy policzka, możesz spróbować tych metod, których za chwilę się nauczysz, aby poradzić sobie z takim bólem głowy. Mięsień ten jest po obu stronach szyi. Jeżeli odwracamy głowę w lewo i patrzymy po skosie, to on nam się uwydatni po stronie prawej. Spójrz sobie teraz, zaczyna się on tutaj, na tej kości za uchem i przechodzi sobie aż do obojczyka. Tu jest jego jedna część, tutaj jest jego druga część. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Możecie też ten mięsień wyczuć. To jest takie długie pasmo, jest to mięsień powierzchowny, czyli jest on najbliżej naszej skóry. Pokażę Wam 3 lub 4 techniki do dobrego rozgrzania, rozmasowania i rozluźnienia tego mięśnia. Najpierw zróbmy jedną stronę. Ustawiamy ręce i po prostu rozgrzewamy mięsień. Możecie mieć głowę wychyloną do boku, bądź możecie także mieć ją na wprost. Czyli najpierw pocieramy kilka razy od góry do dołu, tak żeby zwiększyć ukrwienie i przygotować skórę do dalszych działań. Teraz jedna ręka, druga ręka na nią i małe kółeczka wzdłuż tego mięśnia, od góry do dołu. Nie wciskamy mocno palców w szyję. Pamiętamy, że mamy tutaj bardzo dużo struktur nerwowo-naczyniowych i nie chcemy ich uszkodzić. Chcemy jedynie opracować ten mięsień. Także nie ma potrzeby bardzo mocnego wciskania. Chodzi bardziej o to, żeby poprawić tutaj ukrwienie tej okolicy. Masaż ten wykonujemy raczej na leżąco, czyli jeżeli się go na razie uczycie, możecie to robić na siedząco, patrząc na komputer, na telefon, ale jeżeli już się nauczycie tych technik, najlepiej położyć się na łóżku bądź na podłodze i wtedy wszystkie mięśnie szyi będą rozluźnione i ten masaż będzie bardziej efektywny. Jeszcze raz małe kółeczka, tak żeby rozgrzać mięsień.
Dobra, teraz wykonamy masaż głęboki mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego. Ustawiamy ręce za uchem. Znowu jedna ręka na drugą i teraz bardzo wolno opuszczamy ręce, zjeżdżając po długości tego mięśnia. Czyli najlepiej, żebyście na początku robili to w lustrze, patrzyli, czy ręka gdzieś nie ucieka do boku, czy nadal jesteście na tym mięśniu. Pracujemy od góry do dołu, nie śpieszymy się. Jest to masaż wolny, tak żeby oddziaływać na mięsień, ale także na tkankę powięziową wokół tego mięśnia. Nie potrzebujecie do jego wykonania olejków ani kremów. Możecie robić to na suchą skórę. Będzie też dobrze, będzie lepsze tarcie. Mięsień ten ma dwie części. Na początku obie części zaczynają się w tym samym miejscu, mniej więcej pod koniec jego długości on się rozdziela. Jedna część idzie tu, druga część idzie tu. Więc jak robicie masaż głęboki, to najpierw trzeba opracować jedną końcóweczkę mięśnia, potem trzeba opracować drugą końcóweczkę mięśnia, także nie zapominajcie o tej drugiej tylnej końcówce. Dobra, następna technika polega na eliminowaniu punktów spustowych właśnie z tego mięśnia. Musimy chwytem szczypcowym złapać go i uciskać. Jeżeli znajdziecie taki punkt, który będzie dla Was bardzo bolesny, bądź będzie wywoływał promieniowanie, między innymi do głowy, do oka, do policzka, to dobrze, znaleźliście punkt spustowy, zostajemy sobie w tym miejscu, gdzie ten punkt spustowy się pojawił i teraz przechylamy głowę w stronę opracowywanego mięśnia, czyli do barku i patrzymy do dołu, tak jakbyśmy chcieli zajrzeć pod pachę. Cały czas trzymając ten mięsień. Trzymamy to około 30 sekund, można do minuty. Wracamy, rozluźniamy, sprawdzamy, czy nadal boli. Jeśli nadal boli, można powtórzyć. Jeżeli ból ustąpił, szukamy innego miejsca. Być może w innym miejscu też pojawi się ten ból. Więc jeżeli znalazłam bolesny punkt, jeszcze raz spójrzcie sobie. Pochylam się i patrzę w dół i trzymam 30 do 60 sekund. Jeżeli leżycie na podłodze, no to trzeba tę głowę podnieść i przechylić do boku. Jeszcze raz powtarzamy od początku całą terapię. Teraz pokażę Wam to na drugą stronę, a potem wykonajcie sobie to powoli na obie strony, powtórzcie i zapamiętajcie. Najpierw rozgrzewamy, rozcieramy.
Kilka razy, do 10 razy maksymalnie. Potem ręka na rękę i kółeczka. Schodzimy do dołu po 3 drobne kółka i schodzimy 2 cm niżej. Wykonujemy tę technikę od góry do dołu 3 razy, więcej nie potrzeba. Czyli 3 razy małe kółeczka rozcierania. Potem znowu ustawiamy ręce w tym samym chwycie, głęboki masaż tego mięśnia. To wykonujemy od 3 do 5 razy, nie zapominając, że na końcu mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy się rozwidla na dwie części i obie części trzeba opracować. 3 do 5 razy. I ostatnią techniką będzie opracowywanie punktów spustowych. Łapiemy sobie za mięsień chwytem szczypcowym pomiędzy kciukiem a palcem wskazującym. Szukamy bolesnych miejsc i jeżeli takie miejsce znajdziemy, przechylamy głowę w stronę opracowywanego mięśnia i trzymamy 30 do 60 sekund. Potem wracamy do góry i można poszukać innego miejsca. Może to być bliżej obojczyka, przy przyczepie końcowym. Także macie te 3 techniki, spróbujcie z nimi popracować. Mam nadzieję, że dla wielu osób będą one pomocne i pomogą walczyć z bólem głowy. Pamiętajcie, że tutaj nie pracujemy zbyt głęboko, chcemy być tylko na jednym powierzchownym mięśniu i nie wkładamy paluszków zbyt głęboko w szyję, tak żeby nie ucisnąć na struktury nerwowe. Życzę Wam powodzenia, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.